W sobotni wieczór siedemnastego maja, gdy większość mieszkańców Tychów przygotowywała się do snu lub spędzała spokojne chwile z rodziną, na ulicach miasta wciąż trwała służba policjantów z Wydziału Ruchu Drogowego. Krótko przed północą, około godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt, mundurowi patrolujący jedną z głównych arterii komunikacyjnych zauważyli samochód osobowy marki Mercedes, który poruszał się bez włączonych świateł mijania, mimo że ciemność gęsto osnuła już okolice. Takie zachowanie kierowcy od razu wzbudziło podejrzenia funkcjonariuszy, którzy postanowili natychmiast zatrzymać pojazd do rutynowej kontroli. Zatrzymany samochód wyglądał na nowoczesny i zadbany, co mogło sugerować, że jego właściciel dba o wygląd auta, choć już po chwili okazało się, że zupełnie nie dba o przestrzeganie prawa. Za kierownicą pojazdu siedział mężczyzna w średnim wieku, który od razu sprawiał wrażenie osoby zaniepokojonej sytuacją. Jego ruchy były nieskoordynowane, a mowa niewyraźna i przeciągła, co natychmiast przykuło uwagę policjantów. Już w pierwszych minutach rozmowy z kierującym pojazdem dało się wyczuć silną woń alkoholu, unoszącą się w kabinie samochodu niczym duszący opar, co skłoniło funkcjonariuszy do przeprowadzenia badania alkomatem. Urządzenie wskazało wynik zero przecinek dziewięćdziesiąt trzy miligrama alkoholu w litrze wydychanego powietrza, co w przeliczeniu oznaczało ponad jeden przecinek dziewięć promila alkoholu we krwi. To wartość świadcząca o zaawansowanym stanie nietrzeźwości, który absolutnie wyklucza możliwość bezpiecznego prowadzenia jakiegokolwiek pojazdu. Po dokładniejszej weryfikacji danych kierowcy wyszło na jaw, że mężczyzna jest obywatelem Ukrainy, a co gorsza, nie po raz pierwszy dopuszcza się tego typu przewinienia. Funkcjonariusze odkryli bowiem, że wobec tego trzydziestojednoletniego kierowcy aż trzykrotnie orzekano sądowy zakaz prowadzenia pojazdów mechanicznych. Mimo to mężczyzna zlekceważył te postanowienia wymiaru sprawiedliwości i ponownie wsiadł za kierownicę, narażając na niebezpieczeństwo zarówno siebie, jak i innych uczestników ruchu drogowego. Tak rażące naruszenie przepisów drogowych, połączone z całkowitym brakiem szacunku do orzeczeń sądowych i skrajną nieodpowiedzialnością, spotkało się z natychmiastową reakcją mundurowych. Mężczyzna został zatrzymany na miejscu i przewieziony do jednostki policji, gdzie sporządzono niezbędną dokumentację i przedstawiono mu zarzuty. Nie była to jednak pierwsza sprawa, w której figurował ten obywatel. Policjanci ustalili, że wcześniej miał już konflikt z prawem i dopuścił się innych czynów zabronionych. W związku z tym tyska jednostka powiadomiła odpowiednie służby, w tym funkcjonariuszy Straży Granicznej. Po przeanalizowaniu sytuacji rozpoczęto wobec mężczyzny procedurę deportacyjną. Cała sytuacja była kolejnym przykładem na to, jak ważna i odpowiedzialna jest codzienna służba policji drogowej. Dzięki czujności i szybkiej reakcji funkcjonariuszy udało się zatrzymać osobę, która kompletnie nie powinna znajdować się za kierownicą, szczególnie w stanie upojenia alkoholowego i pomimo obowiązującego zakazu sądowego.
Każdy taki przypadek to potencjalna tragedia, której można zapobiec wyłącznie poprzez stanowcze i skuteczne działanie.